Skansen Pstrążna to muzeum działające od 1984 roku. Gromadzone są w nim zabytkowe obiekty z terenu Sudetów. Dużą atrakcją tego miejsca są także liczne imprezy kulturalne. Już po raz 10. w tym miejscu odbyły się prezentacje zespołów ludowych ziem pogranicznych Róża Kłodzka.
Z wielką radością tak naprawdę, ja bym to powiedział, zmieniła się sytuacja folkloru na ziemi kłodzkiej, bo ja pamiętam pierwszą imprezę, to były takie koła śpiewacze, troszkę poruszające się w obrębie, nie wiem, piosenki biesiadnej, patriotycznej i tak dalej. Dzisiaj mamy naprawdę prawdziwe zespoły, no podam pierwszy z brzegu przykład Katarzynki chociażby, które sięgają po folklor swoich dziadów, czyli to już jest taki naprawdę mocno profilowany zespół folklorystyczny, prawdziwy, prawda? No mówię, to kiedyś było, raczej pasowało, doktor Euzebiusz Gil, który był wtedy dyrektorem skansenu, mówił, no to są zespoły śpiewacze, miał rację oczywiście, a mówię, teraz naprawdę dotykamy już folkloru.
Wiater gnał przed siebie, łowiecki po niebie. Wiater gnał przed siebie, łowiecki po niebie. A po lesie echo niesie nucickę do ciebie. A po lesie echo niesie nucickę do ciebie. Na nic to śpiewanie, na nic piękne granie, na nic to śpiewanie, na nic piękne granie. Tyś nie do mnie zawodzony, inne znajdź kochanie. Tyś nie do mnie zawodzony, inne znajdź kochanie.
Przegląd w imieniu organizatorów otworzyli Maciej Awiżeń, starosta powiatu kłodzkiego, Piotr Maziarz, burmistrz Kudowy-Zdroju oraz Marek Biernacki, dyrektor skansenu. W tegorocznej edycji rywalizowało ze sobą 11 zespołów z różnych miejsc ziemi kłodzkiej. Zwycięzcą tegorocznych prezentacji został zespół Katarzynki ze Ścinawki Górnej, który otrzymał również nagrodę publiczności. Drugie miejsce zajęły Skrzynczanki ze Skrzynki, a trzecie zespół Jaskier z Ołdrzychowic Kłodzkich.
Kudowa, Kudowa uzdrowiskiem jest, w Kudowie, w Kudowie tu uleczysz się. Kudowa, Kudowa doda nowych sił, aby zawsze zdrowy był. Kudowa, Kudowa uzdrowiskiem jest, w Kudowie, w Kudowie tu uleczysz się. Kudowa, Kudowa doda nowych sił, aby zawsze zdrowy był.
Już po raz 10. mamy zaszczyt gościć zespoły ludowe pogranicza. Tutaj bardzo dziękuję staroście kłodzkiemu, który również jest organizatorem od 10 lat tego dużego wydarzenia w Kudowie. Cieszymy się, że to stało się już tradycją, że zespoły te przyjeżdżają tutaj do Kudowy, do Pstrążnej. Fajna atmosfera, życzliwi ludzie, muzyka. Wszystkich zapraszam już za rok na 11. prezentację w Kudowie, w Pstrążnej tutaj.
Przegląd ten miał za zadanie pokazać bogactwo folkloru współczesnej ziemi kłodzkiej, wykreować wizerunek regionu, gdzie poprzez śpiew, taniec i barwne stroje kultywuje się tradycje. Wśród wykonawców nie brakuje bowiem ludzi młodych, którzy kontynuują zwyczaje swoich babć i dziadków.